Siema, tu Dogi, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli keyhc.pl. No i ogólnie dzisiaj nagrałem wam odcineczek z typania się do graczy. Mam nadzieję ogólnie, że odcinek wam się podoba. Powiem wam, że kile były naprawdę kozackie. Mam na serwerze 2000 rankingu, może jakby... Jak siedzicie na live'ach, to nie do końca to jest taki ranking, jaki można oczekiwać, ale powiem wam, że naprawdę mega kozackie kile były. W ogóle miałem mega fartownego killa na tym odcinku, więc generalnie polecam oglądać odcinek do końca. No i co jeszcze na starcie odcineczka chciałbym wam mega podziękować za łapki w górę pod poprzednimi filmami, bo po prostu z filmu na film bijemy rekordy Guinnessa. <laughs> Nie no, Guinnessa to nie, ale generalnie moje rekordy kanałowe bijemy, jeśli chodzi o łapki w górę, więc pod tym filmem fajnie, jakbyście to 750 lajków zostawili. W dzisiejszym filmie grałem tutaj na teksturpaku widza, typek się nazywa Light. Jak ma kanał na YouTubie, to go podlinkuję w opisie. Fajnie jakbyście tam wybili i mu coś tam zostawili, jakąś łapkę, bo teksturpak naprawdę jest mega fajny. Jak już go podam, to ikonka wygląda tak, bo wiem, że czasami podaję, a nie wiecie, jak wygląda ikonka i się rage'ujecie. No i co, no po tym filmie 750 lajków równa się TXT, no i 750 lajków równa się pelerynka. Żeby wygrać pelerynkę, to oczywiście sub, łapa w górę, dzwoneczek, pelerynka w komentarzu. No i co mamy jeszcze do ogłoszenia? Jeszcze pamiętajcie, widzowie, że codziennie 10:00 są live'y, więc wbijajcie jutro na live'a o godzinie 10. Mam nadzieję, że będziecie, bo aktywność jest przekozacka. Czasami dochodzi nawet do prawie ostatnio miałem na streamie na przykład 390 osób, więc aktywność naprawdę jest mega. No ja nie wiem, skąd wy się bierzecie na tych streamach, ale jeszcze mam mega ważne ogłoszenie takie pod koniec parafialne, ponieważ nie wiem, czy wiecie, no pewnie wiecie, jak siedzicie na moich streamach, mam swojego Discorda, na którym gadam sobie z widzami, czasami gram sobie na streamach, czasami poza live'ami, czasami jakieś odcinki nagram sobie z widzami z Discorda, więc generalnie Discord jest dla mnie mega ważny i w piątek o godzinie 18 jest konkurs, znaczy nie konkurs, no w sumie event taki, event karaoke, gdzie po prostu każdy będzie śpiewał jakąś tam swoją wybraną piosenkę. Pamiętajcie, piątek, godzina 18, Discord podany w opisie. No i za pierwsze miejsce macie najlepszą rangę na Discordzie plus jeszcze 10 zł Paysafe Cardem, więc naprawdę, no jak ktoś potrzebuje jakichś tam pieniążków na cokolwiek, no to może tam sobie wbić. Ogólnie wam się na ekranie teraz wyświetlają wszystkie te rangi, które możecie zgarnąć. No i co, chyba tyle, bo strasznie przedłużam. Pamiętajcie, piątek 18. No i zapraszam was do odcineczka. Siema!
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę taniminecraft.pl oraz z kodem doggy1337 zakupisz premkę. Polecam.
Dobra, więc mnie tutaj już typeczek zaakceptował. Kurde, nie udało mi się dobrać koksa, ponieważ niestety przez to, że mam jakby rangę właściciel, to ja się jakby akceptuję 0 O, co?
Chłop zginął! Co się stało w ogóle? Chłop koksów żadnych nie miał, nie wiem, co się stało, ale generalnie jakby chodzi o to, że ja mając właściciela mam 0 sekund teleportacji, nie? I po prostu jak mnie tepa typek, to ja po prostu nie wiem, kiedy mam jeść koksa, bo po prostu nie ma ani Jakuba, ani Dzika, żeby mi zabrali. Kurde, niestety nie polizał, ale generalnie ziomeczek ma dosyć mało rankingu, więc generalnie nie powinno być tutaj z typeczkiem problemu. W ogóle mogę wam dać taki challenge w dzisiejszym filmie, że kto policzy, kurde, ile razy powiedziałem generalnie, bo ostatnio dużo razy to mówię, dostanie serduszko, oczywiście włączając to, co przed chwilą powiedziałem. Nie wiem, byłoby spoko, jakbyście policzyli, bo naprawdę mam z tym problem, ostatnio dużo razy jakby mówię to słowo, ale w ogóle ten tekstur pack, na którym gram, jest taki mega, wysłał mi ogólnie light go na mailu, mega długo zwlekałem z pobieraniem go, bo po prostu myślałem, że to jakiś wirus, ale generalnie sprawdziłem sobie ten plik i wszystko śmiga, więc generalnie fajnie, tyle że lipa jest z tym Keviso, nie, bo on ma strasznie mało rankingu, ale jakby ma dużą nade mną przewagę, nie? Ma mega dużą nade mną przewagę, bo po prostu ma przewagę koksa, tak? Koksa sobie zjadł, ja niestety nie zdołałem sobie zjeść. No i niestety nie polizał, no i teraz mam taką trochę kapelanę, widzowie. W sumie pomyślałem sobie teraz, że będziemy musieli troszeczkę poorać. Dobra, mam 5-3-3 tylko kilofy, serio. Jezu, mam nadzieję... Dobra, jest tutaj jakaś ucieczka. Dobra, po prostu, widzowie, będziemy starali się go jakoś odpanczowywać, bo niestety, no, typek ma przewagę koksa, no ma przewagę koksa przez to, że po prostu nie widziałem, jak mnie tepał, przez co po prostu nie zdołałem zjeść koksa przed klepą, ale dobra, okej, ja go tutaj na razie odpanczowuję. Poczekajmy sobie tutaj, o kurde. Jezu, ale jest przyps, widzowie, ale jest przyps. Dobra, opylam refila. Mam nadzieję, że zaraz mu się po prostu skończy ten koks. Nie wiem, ile ma jeszcze sekund regenki, nie? Ale chyba mu się zaraz powinna kończyć. Ja też od niedawna gram na tym teksturpaku, więc też do końca... O kurde, co ja zrobiłem? Dobra, od niedawna gram na tym teksturpaku, więc też nie do końca wiem, jak wyglądają particlesy tego wszystkiego, ale generalnie powinienem tutaj dać radę zabić tego ziomeczka. Jeszcze zobaczymy, no na razie bardzo dobrze mi... No i polizał. Polizał, tak jak mówiłem, dobrze mi idzie w miarę ta klepa. Już chyba będę miał 2200, tylko mi się musi ten ranking zaktualizować. Czy już nie? 2100, nie no dobra, z 2189 i tak według mnie naprawdę fajny ranking. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku w ogóle wbijemy takie 2250, coś takiego. Dobra, okej, no to ja się tepam do kolejnej osoby. Dobra widzowie, a więc ponownie pytam się na czacie, do kogo mogę tepnąć na klepę. Sprawdzę już, czy mi się nagrywa. Dobra, wszystko mi się elegancko nagrywa, więc pytamy się już tutaj na czacie, zobaczymy, do kogo się tepnąć, nie? Kurde, w sumie nie wiem, mam duży wybór. W ogóle też nie wiem, czy byliście na live, widzowie, ale w ogóle na live udało mi się zabić pierwszą topkę i dostałem chyba za niego 130 rankingu, więc generalnie rankingu mam naprawdę dużo. Kurde, Gildia Szum. Ej, w ogóle nie kojarzę tych gildii, nie? W ogóle nie kojarzę tych gildii z poprzednich edycji, więc w sumie Ciężko mi stwierdzić, do kogo się mogę tepnąć, ale dobra, tepnę się do tego typa, który ma nick Wyraz, ponieważ no ma taki dosyć bońsko nick, nie? Wiecie, o co chodzi, wiecie, co to znaczy bońsko, każdy wie, co to znaczy, Franki to tłumaczył nie raz, pozdro dla kumatych, dobra, okej, tepnąłem się do tego ziomeczka, tylko teraz pytanie, czy on mnie w ogóle zaakceptuje, bo czasami jest tak, że ja się tepam do typa i on mnie nie akceptuje, o, dobra, no i kurde, no i widzicie, i właśnie to jest gówniane, jak ja mam rangę właściciel, o kurde, flya mam, <laughs> flya w ogóle miałem włączonego. To jest gówniane, że ja nie widzę, kiedy mnie tepają i po prostu, kurde blacha, to jest mega lipne, bo no bo, o nie, no, bo wtedy nie mogę zjeść koksa na start, dlatego proszę, Jakub Bieniak, jak oglądasz ten film, czy Dziku, weźcie mi po prostu, zdejmujcie tego właściciela po live'ach, bo to jest mega, mega naprawdę wkurzające, że potem muszę się... Patrzcie, ale w ogóle patrzcie, jak fajnie działa ta potka antynóżek, nie? Bo ona działa tak, że przez 20 następnych sekund mnie tepa po prostu do przeciwników i po prostu... Dobra, ja sobie wypiję kolejną w ogóle. Ile mam jeszcze sekund regenki? Dobra, zaraz mi się kończy set, widzowie, więc teraz będę musiał ich troszeczkę tak posknokowywać i... O, typek opyla refy! O kurde, nie, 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 błagam! Shit! Kurde, no i zginąłem! Nie, dobra, dzwonię do dzika. Dobra, widzowie, a więc znowu zapytam się na czacie, do kogo mogę się tepnąć na klepę i ustalmy, widzowie, że zrobimy coś takiego, ponieważ ja jakby nie mam antylogauta, będąc właścicielem, bo po prostu nie zdjęli mi tej rangi i przez co strasznie słabo mi się gra tutaj na koncie gracza, więc ustalmy coś takiego, że po prostu jak typek mnie przeteleportuje, to ja od razu jem koksa i się dobieram, wiecie, o co chodzi. Jakby to niby normalny gracz tak nie może zrobić, bo wtedy będzie hitany, wtedy już mnie będą hitać, ale ja po prostu nie mam innej opcji, nie? Więc mam nadzieję, że mi coś takiego wybaczycie, ale po prostu nie mam jakby niczego innego do wyboru, a więc dobra, kto kogoś... O, tutaj Rzeczpospolita chłop ma 2000 rankingu, więc tepam się do ziomeczka, jeszcze sprawdzę, czy mi się nagrywa. Dobra, wszystko mi się nagrywa, więc spoko. No i patrz, i typek mnie hitnął, zjadłem sobie tutaj koksie, a kurde, to jest ten sam typ. To jest ten sam typ, widzowie, a więc tak jak mówiłem, tak po prostu zrobiłem, po prostu po tepnięciu się, no o Jezu, to jest ta sama gildia, ale to jest bez sensu w ogóle moim zdaniem, bo to jest słabe, bo teraz ja się już z nimi klepałem i teraz po raz drugi, tak trochę średnio, więc tak jak mówiłem, będę tak po prostu robił, bo po prostu nie mam innej opcji, nie, bo po prostu mam zerowy czas oczekiwania, przez co mega mi to utrudnia jakby jedzenie koksa bezpośrednio przed klepą, więc dobra, ja generalnie mam taki plan na nich, żeby ich troszeczkę tam powrzucać, tyle że muszę też uważać z tym setem, bo tak jak ostatnio zginąłem przez to, że padł mi set, no nie chcę po prostu tak zginąć po raz kolejny. Dobra, okej, udało mi się tutaj stąd wyjść, tylko mnie mega irytuje to, że oni cały czas mnie, kurde, tam wrzucają, mnie to jest mega irytujące. Ej, on jest na koksie?
Kurde, nie polizał niestety, ale dobra, kurde. Generalnie chyba mam nad nimi lekką przewagę. Znaczy tak, domyślam się tego, nie? Mam trzy zapasowe sety. No szczerze wam powiem, że ciężko mi stwierdzić, czy ja ich zabiję, czy oni mnie, ale jeszcze zobaczymy. Dobra, opylam sobie tutaj koksika. Nie, no ja muszę wypić te antynóżki, bo to już tak wkurza mnie, tak denerwują takie dziury, bo one im nic nie dają praktycznie. No, co te dziury im dają? No jedynie wkurzają, bo ja tak samo ich mogę tam wrzucać sobie. Dobra, cykła mi bańka, widzowie, więc tutaj szybko zmieniamy. Na szczęście szybko udało mi się zareagować. Nie wiem czemu, o właśnie, bo te antynóżki tak czasami dziwnie działają. W ogóle moim zdaniem powinny one w ogóle totalnie... Ej, patrzcie, on opyla refy. Dobra, cykam bańka. Cykam bańka. Dobra, plus 100 rankingu, co? Co? Plus 100 rankingu, widzowie. Dobra, odrobiliśmy ten ranking, co ostatnio straciliśmy. Patent też opyla refile. Ej, nie, jak tego zabijemy, to ja, widzowie, kurde, jestem totalnym kozakiem. Ale patrzcie, on opylał refila i ten? I nie ginie? Co jest grane? Dziwne jakieś. Dobra, ale dobra, lecimy z typeczkiem. On opyla nadal refile, on nie ma chyba koksów przy sobie. Ej, no, on opyla refile. Dobra, widzowie, dojeżdżamy jeszcze tego. Mam nadzieję, że uda mi się go generalnie zabić. On już nie ma... Aha, no i ten się wbił pomóc koledze. Gościu. Gościu, chyba sobie ze mnie żartujesz. No ale to jest słabe właśnie, bo on tutaj teraz wrócił. Dobra, zginął. Dobra, opylam se koksika. On teraz sobie tutaj wrócił. Ej, ja stąd mogę uciec w sumie. Bloki. Dobra, spierdzielamy stąd, widzowie. O kurde, bo ja mam właściciela! Shit! EC, dobra. Nie, widzowie, bo nie chcę tutaj oszukiwać. Nie chcę tutaj oszukiwać, no ja pierdzielę, dobra. Niech mnie lepiej zabije, bo mam pierdzielonego właściciela na serwerze i kurde. Czekajcie, chcę sobie wyjąć TNT. No, nie, no, bo TNT nie mógłbym stawiać, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, już wyrąban. No widzicie właśnie, dlatego nie warto mieć właściciela. Ej, mam nadzieję, że ten mnie zabije ponownie. Ten Rzeczpospolita, Rzeczpospolita niech... Dobra. A i tak dostał ranking, co? Jak mnie już wcześniej zabił? Dziwne. Dziwne w sumie, ale dobra, okej. Ogólnie nie straciłem jakoś dużo rankingu z tej klepy, ale no widzicie właśnie, to jest słabe w tym, że mam rangę właściciela, że po prostu nie mogę się bugować, a nie chcę też oszukiwać jakby, nie? A tak to jakbym nie miał tego właściciela, to na stówę bym zorał, widzowie, więc no troszeczkę lipa, no ale cóż, no można też uznać, że to jest taki challenge bez bugowania się, więc myślę, że spoko. No i co, widzimy się przy kolejnej osobie. Dobra widzowie, więc przed chwilą znowu się zapytałem na czacie, do kogo mogę się przeteleportować. Odłożę sobie w ogóle też tutaj amulet i jak coś itemy, które mi wypadły, oczywiście usunąłem sobie, widzowie, ponieważ jako właściciel itemy po prostu po śmierci mi zostają, ale ja tutaj nie chcę oszukiwać, chcę grać po prostu jak normalny gracz, więc wiecie, o co chodzi. Dobra, Dogi, tepaj do mnie, jestem fanem i proszę. Dobra, chłop ma nick wbita do Maltixona, no powiem szczerze, że Ciekawy nick, dobra, tepniemy się do niego. No i tak samo jak ostatnio mówiłem, po prostu od razu po tepnięciu się, kurde, fly mi zadziałał. Od razu po tepnięciu się mogę po prostu zjeść koksa sobie, żeby tutaj nie było lipy, że zaraz ktoś napisze, o, faworka, Dogi ma faworkę. No i kurde, jelo, jesteście Steve'ami i beka z was. Nie no, tak serio, no to mówię, no ja za to przepraszam, ja staram się jakby nie używać tego właściciela do jakby takich złych celów, że sobie robię faworkę, tylko jakoś uczciwie grać, nie? Tak samo dlatego na przykład oddałem killa na poprzedniej klepie zamiast na przykład się wybudować, prawda? Dlatego nie musicie się tym przejmować, ale dobra, popylam sobie już tutaj koksika i ziomeczek nie opylił? Kurde, no niestety nie zginął, ale w ogóle, kurde, zapytam się chyba po prostu na następny raz Jakuba, czyli technika na KHC, jak po prostu samemu sobie zamienić tą rangę z właściciela na zwykłego gracza. No, na KHC nie jest to takie proste jak na innych serwerach, bo tutaj nie ma PEX user, tak jak na przykład jest na Dragonie, tylko tutaj jest jakiś LP, ja w ogóle kompletnie nie wiem, jak to działa, nie? Nie wiem kompletnie, jak to działa, widzowie, to jest jakiś hiszpański plugin chyba, <laughs> czy coś takiego, więc widzowie, ja kompletnie nie wiem, jak to działa, więc nie umiem sobie tego zmieniać, ale ogólnie zapytam się Jakuba, więc na kolejne odcineczki Stepania już powinien mieć gracza, nie? Już nie będzie tych problemów związanych z tą rangą administracyjną, więc naprawdę myślę, że spoko. No i kurde, lecimy z tym tepeczkiem. W ogóle też przypominam, widzowie, jak oglądacie w tym momencie, to możecie sobie w sumie zapisać gdzieś w kalendarzu albo coś, że codziennie ja odpalam live o 10, ponieważ codziennie wstaję właśnie rano specjalnie, żeby zrobić, wiecie, jakieś lekcje i potem, żeby o 10 wam odpalać live'a, więc możecie po prostu sobie gdzieś zapisać to w telefonie, żeby wbijać na stream, ponieważ na streamach na przykład dzisiaj, znaczy to wczoraj, bo widzicie to w środę, wczoraj było na streamie prawie 400 osób, 390 było najwięcej, więc naprawdę aktywność na streamach jest po prostu tak kozacka, że to jest masakra, to jest naprawdę masakra. Mega wam dziękuję za to, że jakby siedzicie na tych streamach, że po prostu jesteście, nie? Bo to jest naprawdę mega spoko. Donajciki też w ogóle, donaty mega wysyłacie, też wam właśnie za to mega dziękuję. Też ostatnio właśnie na streamkach zbierałem na biureczko, 1000 zł chyba nazbierałem w 4 dni, teraz zbieram na przykład na upgrade kompa. Dobra, ale ja w ogóle teraz się rozgadałem, a kurde tutaj ja powinienem się klepać z typem, bo chłop mnie jeszcze zaraz zabije, a od chłopa 1100 ranku to ja bym dostał minus 300 chyba, więc generalnie muszę się tutaj pod koniec klepy też troszeczkę, widzowie, skupić, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że tutaj jakby nie dokończę swojej myśli, no ale wiecie, po prostu chcę go, dobra, okej, udało mi się zabić, plus 14, no generalnie no ja się klepię z mieczem Bogu, więc w sumie no ciężko byłoby zginąć z takimi itemami, więc właśnie jak macie jakąś tam mordkę na serwerze na przykład, to właśnie macie taką przewagę, że macie te magiczne klucze i macie jakieś tam prawdopodobieństwo na wydropienie tego miecza, który jest po prostu kozacki, więc no ogólnie udało mi się ziomeczka zabić, no i co, tepamy się już chyba do ostatniej osoby. Dobra mordy, a więc kolejna osoba, do której się tepnę, będzie typek o niku Watrapix. Ogólnie chłop do mnie cały czas pisze: Dogi, tepnij się do mnie, błagam, proszę, więc generalnie No, ziomeczek mnie ewidentnie lubi, więc w sumie spoko, tepniemy się do niego, zobaczymy generalnie, jak to wszystko się rozstrzygnie. Dobra, jem sobie tutaj koksika na start, tak jak mówiłem, no po prostu od razu po tepnięciu się, nawet podczas walki jakby będę jadł tego koksa, bo po prostu mam zerowy czas teleportacji, no zresztą wam już to dzisiaj tłumaczyłem, więc mam nadzieję, że nie będzie problemu takiego, że będziecie pisać, że o, faworka czy coś. I w ogóle wam mogę dokończyć myśl, bo generalnie, tak jak mówiłem, donejciki są duże w ogóle na live'ach, fajnie, że wysyłacie jakieś tam swoje oszczędności. No właśnie dzięki temu na przykład teraz będę miał nowe biureczko, będę miał drugi monitor niedługo do czatu. O kurde! O kurde, rozgadałem się i zginąłem. Dobra, mówiłem, że to będzie ostatnia klepa, ale jednak widzowie, no ta dosyć krótko trwała. Ile w ogóle straciłem rankingu? Jezus, 150 około straciłem. 130 ranku, ja pierdzielę. Widzicie, ile mnie kosztują, kurde, te odcinki z tepania, więc zostawcie łapkę w górę, a ja się już tepam do ostatniej osoby. Dogi tepaj Stevie. Dobra, okej. SXMXBX. Nie wiem, co ma oznaczać. Aha, ej, patrzcie, co jest? Ej, czasami piszę kogoś nick i nie mogę się tepnąć, chyba że oni mają podłogi gdzieś na początku. Nie, SMX. A nie SXMX. Dobra, nie wiem, ja po prostu czasami zapisuję źle te niki, nie? Źle te niki czasami zapisuję, więc generalnie trochę lipa, ale dobra, okej, openiłem sobie już tutaj na starcie koksika, no i generalnie zobaczymy, czy... O kurde, flya mam! <laughs> Flya włączonego na start normalnie. Faworkę na serwerze keyhc.pl generalnie, widzowie, polecam, polecam. Kurde, nie polizał niestety, ale w ogóle tyle ranku ja tracę na tych odcinkach z tepania, widzowie. Jak wy nie będziecie zostawiać dużo łapek w górę, to ja po prostu wam nie będę tego nagrywać, bo to mi się nie opłaca kompletnie, bo ja ranking tracę, nie? Co z tego, że jakby mam odcinek jak ranking tracę, a ranking oczywiście jest najważniejszy. Kurde, no niestety. Co? Co? <laughs> Zginął! Co chłop odwalił? On cyknął perłę i potem zginął od upadku. Ja pierdzielę! To był najbardziej fartowny kill, jaki chyba zrobiłem w życiu. Nie no, kiedyś zrobiłem killa bez seta na chłopie z setem 4-3. No to w sumie kiedyś miałem lepszego killa, ale ja pierdzielę, co chłop w ogóle odwalił? Ja nie wiem, a może on się... O, patrzcie, koksy, koksy! Aha! Essa, dobra, byki. No i mamy teraz darmowe koksiki, no i to ja rozumiem, widzowie. No i widzowie, no kurde... No teraz mam dużą przewagę nad tymi ziomeczkami, chociaż też nie wiem, kiedy oni się jakby wbili na klepę, więc też nie wiem jakby ile oni mają koksów, ale dobra, jeszcze tutaj obczaimy, dobra, perełka cyknięta. Ogólnie ostatnio sobie, widzowie, w ogóle zbindowałem Perły pod kapsloka i mega wam polecam, mega wam naprawdę polecam, bo jak sobie przypomnicie niektóre moje live'y, gdzie ginąłem czasami po parę razy na live'ie przez to, że po prostu scrollowałem na perłę i nie trafiałem jakby, bo wiecie, tak scrollowałem i nie trafiałem na nią i przez to ginąłem, no to po prostu polecam mega, mega ją bindować pod kapsloka, bo po prostu jest tak wygodnie, nie wiem, biję się, klikam sobie kapsloka małym palcem lewej ręki i po prostu, kurde, mam już perłę na pasku, więc to jest naprawdę mega, polecam mega na kapsloka sobie bindować, to jest moim zdaniem mega jakby pomysł. Dobra, okej, zrzucamy tych typów, bo generalnie z tego, co zauważyłem, to oni w miarę przyzwoicie biją się. Kurde, mam nadzieję, że nie zginę, bo strasznie długo altuję. Kurde, a i chyba, nie gadać, że zginę. Ajajaj, minus 90. Zginąłem przez altowanie, no. <laughs> Cóż widzowie, 2003 RANKU, no jeszcze jeden punkt i byłaby data moich urodzin. No niestety, no zginąłem przez altowanie. Nie wiem kompletnie, co się stało, widzowie, ale dobra, ja kończę odcinek. Dzięki, że byliście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!